Witam Państwa bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Marta Trzcińska i jestem dyplomowaną fitoterapeutką. Szanowni Państwo, dzisiejszy film poświęcam ołowiowi. Niby benzyna jest bezołowiowa, a ołowiu wszędzie nam dostatek. Nawet nie zdajemy sobie sprawy z tego, jak bardzo jesteśmy truci. Nawet nie zdajemy sobie sprawy z tego, z czego wynikają nasze choroby i że wynikają one właśnie z tego, że jesteśmy bardzo mocno truci. Gdzie jest ołów? I co ten ołów robi w naszym organizmie? Gdzie organizm upycha toksyny i metale ciężkie, z którymi nie jest w stanie sobie poradzić, w sensie, których nie jest w stanie po prostu wydalić. Myślę, że są to takie tematy, które Was zainteresują. Ale ponieważ jest to temat naprawdę przerażający, zapraszam Was do zrobienia sobie ciepłej melisy i dopiero przejścia do dalszej części tego filmu. Mój wideoblog ma charakter wyłącznie informacyjny. Przed zastosowaniem czegokolwiek należy koniecznie skonsultować się z lekarzem. Witajcie moi drodzy. Dziś opowiem Wam o ołowiu. Ołów. Bardzo silna neurotoksyna. Metal ciężki. Coś, co wywołuje bardzo wiele nieswoistych objawów, kiedy pojawi się w naszym ciele. Coś, co jest bardzo trudno wydalane przez nasz organizm. Coś, co może powodować objawy, jakich komukolwiek ciężko będzie zdiagnozować. Ołów.
Metal ciężki, który wyniszcza nasz organizm, który sprawia, że nasze organy przestają być wydolne, który wywołuje takie choroby jak choroba Alzheimera, choroba Parkinsona, choroby psychiczne, neurologiczne, alergiczne i wiele, wiele innych chorób. Tak, to on, ołów. I o nim będzie dzisiejszy film. Kiedy ołów dostaje się do naszego organizmu i nasz organizm staje się nim przeciążony, automatycznie spada po pierwsze wchłanianie witaminy D trzy, po drugie obniża się temperatura ludzkiego ciała. Są to bardzo ważne czynniki zapobiegające nadmiernemu wchłanianiu się ołowiu do krwi. Tak modna witamina D trzy, tak rozreklamowana, tak chętnie kupowana, tak chętnie zajadana, podnosi wchłanianie ołowiu we krwi. Co to oznacza? To oznacza tyle, że trujecie się ołowiem, dostarczając do swojego organizmu nadmierne ilości witaminy D. Tak. Jakie są objawy zatrucia ołowiem? Jest kilka. Przede wszystkim jest to słodki smak w ustach, który pojawia się ni stąd, ni zowąd. Są to wypadające włosy, łamiące się paznokcie, obniżone ciśnienie krwi, które powoduje między innymi zimne stopy, zimne ręce. Kolejnymi objawami zatrucia ołowiem są bóle brzucha, zaparcia, kolki jelitowe. Mogą wystąpić również nudności oraz obniżenie temperatury ciała. Oraz oczywiście to, o czym wspominałam już na samym początku. Obniżenie poziomu witaminy D trzy w organizmie. Nie jest to tak, że zawsze niedobory witaminy D wynikają z jej braku. Nasz organizm jest cudownym mechanizmem, wręcz można powiedzieć doskonałym, jeśli tylko ma do tego warunki i niczego nie robi bez przyczyny. Obniżenie witaminy D trzy jest celowe.
Zwłaszcza jeśli w diecie brakuje wapnia i fosforu, ponieważ właśnie witamina D trzy podnosi stężenie ołowiu we krwi, w surowicy krwi. Właśnie witamina D trzy podnosi poziom ołowiu w surowicy krwi. Zatrucie ołowiem wywołuje niewydolność nerek, niewydolność krążenia, zawał mięśnia sercowego, uszkodzenie układu nerwowego ze wszystkimi jego skutkami, otępienie, drażliwość, bóle głowy, drżenie mięśni, halucynacje, zaburzenia pamięci, zaburzenia i brak koncentracji, paraliż oraz może wywołać śpiączkę. Są dowody naukowe na to, że zatrucie ludzkiego organizmu ołowiem skutkuje takimi chorobami jak choroba Alzheimera i choroba Parkinsona, uznane za rzekomo nieuleczalne. U zdrowych osób, które się odpowiednio odżywiają, wchłanianie ołowiu wynosi około dziesięć procent. Niestety zdrowi ludzie są jak dinozaury. Już dawno wyginęli. Nie ma osób, którym niczego w organizmie by nie brakowało. Najgorsze jest jednak to, że najczęściej brakuje nam również wapnia, fosforu i żelaza, które to zabezpieczają przed nadmiernym wchłanianiem ołowiu. U osób z niedoborem wapnia i fosforu w diecie wchłanialność ołowiu jest na poziomie około sześćdziesięciu trzech procent. To jest przerażające. Przeprowadzono doświadczenia, w których dziennie podawano osobom dwieście miligramów wapnia oraz sto czterdzieści miligramów fosforu. Okazało się, że wtedy właśnie wchłanialność ołowiu spada do tych około dziesięciu procent. Jaki jest z tego wniosek? Wapń i fosfor zabezpieczają nas przed nadmiernym odkładaniem ołowiu w kościach i w naszych tkankach. Kolejnym czynnikiem zapobiegającym wchłanianiu ołowiu w naszym organizmie jest żelazo. Jego niedobór powoduje dwu-, trzykrotnie większą wchłanialność ołowiu w-, do naszego organizmu.
Ołów osadza się w pęcherzykach płucnych oraz górnych drogach oddechowych, skąd może zostać wydalony lub połknięty. Wszystko w zależności od tego, czy jesteście smakoszami swojej wydzieliny spływającej do gardła i tej, którą odkrztuszacie, czy też wolicie się jej pozbyć, wypluwając ją gdziekolwiek. Ołów wchłonięty do organizmu przedostaje się do krwi obwodowej i tam jest wiązany przez błony erytrocytarne w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach. Następnie zostaje rozmieszczony w tkankach w zależności od tego, jak są one ukrwione. We krwi dziewięćdziesiąt dziewięć procent ołowiu jest związanych z erytrocytami. Erytrocyty to nic innego jak czerwone ciałka krwi, których funkcją jest przenoszenie tlenu w układzie krwionośnym. W pierwszej kolejności ołów dostaje się do takich narządów jak wątroba, nerki, płuca, serce. Następnie dostaje się do skóry i mięśni. W ostatniej kolejności gromadzi się w kościach i tam też gromadzi się przez całe życie. Kumulacja ołowiu rozpoczyna się już w okresie płodowym, ponieważ ołów bardzo łatwo przedostaje się przez łożysko, o czym żaden ginekolog nie jest łaskaw poinformować kobiety w ciąży. Toksyczność ołowiu. Ołów wywo- wywołuje zaburzenia w układzie krwiotwórczym, zaburzenia syntezy hemu, skrócenie życia erytrocytów. W późniejszych stadiach stwierdza się retikulocytozę oraz niedokrwistość. Retikulocytoza to wzrost liczby retikulocytów. Retikulocyty to niedojrzałe komórki erytrocytu. Ołów powoduje uszkodzenie układu nerwowego, czynności nerek oraz zaburzenia układu pokarmowego. Kolejną dość istotną sprawą są zakłócenia regulacji kationów, właściwie to przemieszczania kationów, w szczególności kationów wapnia. Wapń jest bardzo ważnym przekaźnikiem i niewielkie zmiany jego stężenia powodują istotne zmiany w odpowiedzi komórki.
Obecność ołowiu w mitochondriach powoduje zmniejszenie wydzielania wapnia z mitochondriów płynu komórkowego w odpowiedzi na wzrost ilości wewnątrzkomórkowego sodu. Teraz myślę, że warto tutaj wspomnieć, no naprawdę nie mogę się od tego powstrzymać. E, wiele osób, jeśli nie wszystkie osoby z problemami psychicznymi, e, są badania, między innymi Abram Hoffer e, i doktor Saul prowadzili takie badania, badali osoby, które są, e, które cierpią na różnego rodzaju choroby psychiczne i udowodnili oni, że właśnie u osób z zaburzeniami psychicznymi e, występuje wzrost sodu oraz miedzi. Jeśli więc ołów powoduje obniżenie poziomu wapnia we krwi i następuje podwyższenie poziomu sodu w surowicy krwi, ludzie stają się bardziej nerwowi i skłonni do takich zachowań, jakich w normalnych warunkach, do jakich w normalnych warunkach nie byliby w stanie się posunąć. Jak myślicie, dlaczego nie mówi nam się o tych wszystkich sprawach? Dlaczego ta wiedza nie jest ogólnie dostępna? Trzeba się przekopać przez tysiące stron różnego rodzaju książek, aby dowiedzieć się czegokolwiek o toksyczności metali ciężkich oraz o tym, że łożysko w łonie matki nie chroni dziecka prawie przed niczym. Generalnie pełni ono funkcję głównie odżywczą, mało ochronną. Większość bakterii, wirusów, toksyn przenika przez łożysko i my, niczego nieświadome, trujemy własne dzieci. Dlaczego nikt nam o tym nie mówi? No dlaczego? Dlaczego nikt nam o tym nie mówi? No właśnie. Moi drodzy, to byłoby na tyle. Dziękuję Wam, że mnie oglądaliście. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Jeśli macie jakieś nieswoiste objawy, nie wiecie, co Wam dolega, zastanówcie się może nad obecnością w Waszym organizmie metali ciężkich. Pozdrawiam Was bardzo gorąco. Do zobaczenia. Pa!
Moi drodzy, jeszcze taka mała moja dygresja na koniec. Jeśli cierpicie na jakieś choroby psychiczne wywołane uszkodzeniem układu nerwowego, to oczywiście układ nerwowy jest do regeneracji. A poziom stresu, irytacji i wkurzenia można z powodzeniem zmniejszyć, chociażby uzupełniając w organizm, organizmie wapń oraz cynk. Cynk jako antagonista miedzi. Tego brakuje.